W dzisiejszym odcinku otworzyłam schronisko dla zwierząt w Brookhaven.
I tak finalnie prezentuje się pokój kotów, a psów mamy 4. Dobra, teraz napiszmy sobie znak domu, żeby każdy wiedział, że jest w tym domu schronisko. Okej, widzę, że mamy sąsiadów, więc chodźmy zapytać się, czy nie chcieliby adoptować jakiegoś zwierzątka. No cześć! Młoda 02. Hej, chciałabyś adoptować psa lub kota? Nie. Okej, zadzwonimy może do drzwi, zapukajmy. Chciałabyś zaadoptować psa albo kota? Nie. No okej. Okej, no dobra, no to jedźmy do miasta, zobaczyć może w mieście kogoś spotkam i zapytam się go, czy chciałby może zaadoptować sobie zwierzątko takie domowe z naszego schroniska. O, tutaj ktoś jest. Hello! Cześć! No dostaliśmy bana, jeszcze nie zdążyłam powiedzieć, czy chcą zaadoptować jakieś zwierzę. Naprawdę. Weźmy nasz galaretkowóz i jedźmy do kolejnych domów zapytać się ludzi. Chcesz adoptować psa lub kota ze schroniska? Hey, get in the house. Dlaczego nie? No dlaczego nie? Please come in the house? No dobra, wchodzę do domu. Wanna adopt a pet. Chcesz zaadoptować tego zwierzę, czy nie? Leave! No dzięki! Czemu nikt nie chce adoptować zwierząt? Impra dla Polaków? Nezuko 32133. O tak, jesteś w domu. Hello! O, otwarli mi drzwi, okej, otwarli mi drzwi. Wanna adopt a pet? Chcecie adoptować zwierzaka? Psa, kota? Proszę, zaadoptujcie, no chociaż jednego. No chociaż jednego. Zbudowałam całe schronisko dla nich. Okej! I naprawdę udało się! Jadą ze mną. No wsiadaj, maleńka, dla ciebie też jest miejsce. Okej, każdy jedzie swoją furką, dobra, no to jedziemy teraz do schroniska. Ej, naprawdę jadą! Okej, to jest moje to schronisko eleganckie. Chodźcie tutaj. Dobra, wchodzą do schroniska ze mną, okej. Tu są koty. A, <laughs> przyszli do mojego schroniska. Tam są psy! Follow me! Cat or dog? Moje ubrania tak bardzo pasują w tym momencie do tego, co tu się dzieje. Dog! Okej. What color? Gdzie jest twoja kobieta? Grey. Okej, dobra. Okej, to jest pana pański pies. Thank you for the adoption. Nasze schronisko działa, zaadoptowali naszego psa, okej. Jak widzicie, widzowie, zaadoptowany został jeden pies, zostało jeszcze 5 kotów i 3 duże pieski. Także jeśli któryś z Was jest chętny na jakieś z tych zwierzątek, to napiszcie w komentarzu swój nick Roblox, dodam Was do znajomych i będziecie mogli na kolejnym odcinku ze schroniska zaadoptować któregoś z tych zwierzaków. Dajcie znać, czy film Wam się podobał i jeżeli tak, to zostawcie lajka i suba i do zobaczenia w kolejnym odcinku.